Przedstaw sobie, patrzysz w lustro i nagle dostrzegasz jedną, cienką, ale wyraźną linię, która przecięła twoje czoło. Możesz zwalić to na zmęczenie, na lata, na nawyk marszczenia brwi. Ale starożytni tybetańscy mistrzowie mówili, żaden z tych znaków nie pojawia się przypadkiem. Każda linia to ostrzeżenie. A jeśli pojawiła się dokładnie na czole, oznacza to, że los próbuje ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Wielu obawia się tego sygnału, ponieważ jest on jak piętno. Jedna kreska jest w stanie ujawnić całą prawdę o tym, dokąd zmierza twoje życie. A czy ty jesteś gotowy usłyszeć, co dokładnie kryje się za tą linią? W tybetańskich manuskryptach zachowało się nauczanie, że czoło jest zwierciadłem niebiańskiej drogi. Osadzają się na nim nie tylko twoje emocje, ale i ślady decyzji, które kiedyś podjąłeś. I jeśli linia na czole pojawia się przedwcześnie, świadczy to nie o wieku, lecz o ciężarze wyboru, który dźwigasz. Pierwszy mały sekret, o którym rzadko się mówi. Jeśli zmarszczka biegnie prosto przez środek czoła, to znak, że twoja ścieżka cały czas dzieli się na dwie. Stoisz jakby między dwiema drogami. Jedna prowadzi do rozwoju i wewnętrznego bogactwa, druga do utraty sił i rozczarowania. Właśnie dlatego często wydaje ci się, że los sprawdza cię wciąż od nowa w tych samych sytuacjach. Wniknij w siebie. Czy zauważyłeś, że przed ważnymi decyzjami twoja wola jakby paraliżuje? Rozumiesz, czego chcesz, ale w środku pojawia się opór. To jest właśnie wpływ tej linii. Ona nie tylko szpeci wygląd. Ona utrwala twój wewnętrzny wybór, którego nie zakończyłeś. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ konsekwencje odbijają się we wszystkim. W pieniądzach możesz dużo pracować, ale dochody jakby uciekają. W zdrowiu ciało męczy się szybciej niż powinno. W relacjach partner wyczuwa twoje napięcie, a między wami pojawiają się niedomówienia. W starożytnym nauczaniu mówiono, dopóki człowiek nie zrozumie sensu swojej pierwszej linii, będzie w kółko powracał do tych samych okoliczności. Jakby los stawiał przed nim to samo wyzwanie, aż znajdzie właściwą odpowiedź. Napisz w komentarzach, czy to do ciebie przemawia. Czy zauważyłeś u siebie tę cienką kreskę? Być może widziałeś ją też u bliskich. Czasem właśnie spojrzenie z boku odsłania to, czego sami nie chcemy przyznać. Za chwilę opowiem, dlaczego to się powtarza wciąż na nowo i dlaczego linia na czole to nie przypadek, lecz znak, którego nie możesz zignorować. Kiedy człowiek po raz pierwszy widzi tę linię na czole, zazwyczaj myśli: po prostu za bardzo się spinałem, to tylko mimika.
Ale mistrzowie wschodu twierdzili, ciało nigdy nie kłamie. Mimika jedynie podkreśla to, co zostało dawno zapisane wewnątrz. Zmarszczka na czole pojawia się wtedy, gdy wewnętrzne napięcie staje się chroniczne. To nie jedno zdarzenie, nie przypadkowy stres, a powtarzający się wzór, który utrwala się z pokolenia na pokolenie. Myślimy, że wybieramy sami, ale jeśli się przyjrzeć, często nasze decyzje są zadziwiająco podobne do tych, które kiedyś podejmowali nasi rodzice, a przed nimi ich rodzice. Energia rodu jest jak rzeka. Płynie w niej siła przodków, ich doświadczenia i ich błędy. I jeśli jakiś wybór nie został zakończony lub naprawiony, powraca. Cienka linia na czole jest odzwierciedleniem tego, że niesiesz nie tylko swoje wątpliwości, ale i wątpliwości przodków. W tybetańskich naukach mówiono, każda kreska na twarzy to umowa zawarta przez duszę. Czasem ten pakt podpisujemy sami, poprzez myśli typu zawsze mi się nie wiedzie, nigdy nie dam rady, u nas tak się przyjęło. A czasem umowa została zawarta na długo przed naszym urodzeniem i my jedynie wypełniamy warunki. Przypomnij sobie prostą sytuację z życia. Człowiek zamierza zmienić pracę. Proponują mu nowe stanowisko, lepsze warunki. Ale nagle w głowie rozbrzmiewa głos. Stabilność jest ważniejsza. Nie ryzykuj. I odmawia, choć wewnątrz czuje, że zrobił krok w tył. Później ta odmowa zamienia się w niezadowolenie, irytację i poczucie ciężaru. I pewnego ranka widzi w lustrze, czoło przecięła cienka kreska. Ten ślad to nie tylko oznaka zmęczenia. Pokazuje on, wewnątrz kumuluje się napięcie z powodu niepodjętych kroków. Najpierw odbija się to na twarzy, potem w ciele. Bóle głowy, bezsenność, chroniczne zmęczenie. Dlaczego to się powtarza wciąż na nowo? Ponieważ wewnętrzne przekonanie jest silniejsze niż rozum. Możesz przekonywać siebie, wszystko jest w porządku, ale ciało nie wierzy słowom. Ono przechowuje prawdziwą prawdę. I każdego ranka, kiedy widzisz linię na czole, jest to przypomnienie. Wybór nie został dokonany, dług wobec siebie nie został spłacony. Kryje się tu jeszcze jedna subtelna pułapka. Człowiek myśli, to po prostu moja słabość. Ale tak naprawdę jest to energia rodu, która powtarza ten sam wzór. Jeśli w rodzinie zawsze obawiano się zmian, to i u ciebie przy każdym ważnym kroku pojawi się to samo uczucie, jakby siły cię opuszczały. A teraz zadaj sobie pytanie, czy nie zauważyłeś, że podobne sytuacje się powtarzają? Że twoje życie chodzi jakby w kółko?
Próbujesz nowych związków, ale wszystko wraca do tego samego scenariusza. Zaczynasz nową sprawę, ale napotykasz na niewidzialną ścianę. I w rezultacie zostaje tylko zmarszczka na czole, ślad walki, której jeszcze nie wygrałeś. Mistrzowie Wschodu mówili, kiedy twarz zaczyna mówić, to znaczy, że dusza zbyt długo milczała. I jeśli jedna kreska przecięła czoło, to już nie jest przypadek. To znak, że czas przyjrzeć się swojemu losowi uważniej. Teraz przypowieść, po której nie będziesz mógł nie widzieć. W jednej tybetańskiej wiosce mieszkał człowiek o imieniu Tenzin. Znany był jako pracowity, ale zamknięty w sobie. Od młodości marzył o podróży do stolicy, by uczyć się od mistrzów i zbudować nowe życie. Ale za każdym razem, gdy miał wyruszyć, wewnątrz pojawiał się strach. A co jeśli stracę to, co mam? Co jeśli wszystko okaże się na próżno? Lata mijały. Tenzin został w wiosce. Nadal pracował na polach, pomagał rodzicom. Z zewnątrz jego życie wydawało się udane. Miał dom, rodzinę, dostatek. Ale każdego wieczoru, gdy siadał przy palenisku, w piersi rodził się ciężar, jakby coś ważnego mu umknęło. Pewnego razu do wioski przybył stary mnich. Spojrzał na twarz Tenzina i powiedział: Myślisz, że wybrałeś spokój, ale na twoim czole widzę linię drogi, którą nie poszedłeś. Będzie ci towarzyszyć przez całe życie, dopóki nie przyznasz, że zrezygnowałeś z własnej ścieżki. Tenzin zapytał, więc wszystko straciłem? Mnich odpowiedział, nic nie straciłeś. Ale za każdym razem, gdy będziesz patrzył w lustro, ta linia będzie ci przypominać. Wybór, którego nie dokonałeś, wciąż czeka. Ta przypowieść wydaje się prosta, ale kryje się w niej prawo, które działa i teraz. Myślimy, że niezrobiona decyzja znika. W rzeczywistości pozostaje z nami, zamieniając się w ślad, na twarzy, w ciele, w losie. Wniknij w swoje życie. Być może i ty masz drogę, którą nigdy nie poszedłeś? Niewypowiedziane słowa, niepodjęty krok, niezaakceptowana decyzja. Zmarszczka na czole to nie tylko kwestia wieku, to pieczęć niedokonanych wyborów. Gdyby to przytrafiło się tobie, co byś zrobił? Napisz w komentarzach. Przyznałbyś się do swojej nieśmiałości, czy nadal przekonywałbyś siebie, że wszystko jest w porządku? Siła tej przypowieści polega na tym, że otwiera oczy. Linia na czole to nie przypadek. To znak i u każdego człowieka niesie swój sens. A teraz wszystkie sygnały, dzięki którym nie można się pomylić. Aby się nie pogubić, mistrzowie proponowali prostą metodę. Zwracać uwagę nie tylko na samą zmarszczkę, ale i na jej kształt, głębokość i położenie. Tak można bezbłędnie zrozumieć, co dokładnie odzwierciedla twoje czoło. Oto 5 sygnałów, które najczęściej się spotyka. Sygnał 1. Zmarszczka dokładnie na środku czoła.
To sygnał, że życie ciągle stawia cię między dwiema drogami. Jesteś jakby niezdecydowany. Iść do przodu czy stać w miejscu. Taki znak wskazuje na wewnętrzne rozdwojenie. Osoby z tą linią często podejmują decyzje wolno i w męczarniach. Sygnał 2. Linia idzie od lewej skroni do centrum. To odzwierciedlenie ciężkiego rodowego przekonania: najpierw myśl o innych, potem o sobie. Człowiek z takim znakiem nierzadko poświęca własne interesy dla rodziny lub pracy, ale w rezultacie czuje, że życie mija mu bokiem. Sygnał 3. Zmarszczka po prawej stronie, idąca w górę. Jest związana z nieustannym pędem za rezultatem. Człowiek myśli, że sukces przyniesie mu spokój, ale im więcej się stara, tym bardziej się męczy. Taka linia mówi: los ostrzega przed wypaleniem i o tym, że czas nauczyć się zatrzymywać. Sygnał 4. Pozioma kreska bliżej brwi. Pojawia się u tych, którzy przywykli trzymać wszystko pod kontrolą. Nieustanne lęki, oczekiwanie najgorszego, wieczne napięcie. Wszystko to zostawia ślad. Najczęściej u takich osób cierpi zdrowie. Ciśnienie, bezsenność, bóle głowy. Sygnał 5. Linia krótka, ale głęboka. To wskazówka na jeden jedyny, ale bardzo silny strach, który rządzi losem. Najczęściej jest to strach przed utratą bliskich lub strach przed brakiem pieniędzy. Kryje się głęboko, ale każda decyzja człowieka przechodzi przez ten wewnętrzny pryzmat. Teraz zrób mały mini test. Odpowiedz tak lub nie. Czy często odkładasz ważne decyzje, ponieważ nie możesz się zdecydować? Czy zdarza się, że bierzesz na siebie zbyt wiele obowiązków, a potem czujesz pustkę? Czy zauważyłeś u siebie powtarzający się strach? Na przykład strach przed utratą, pozostaniem bez, przegapieniem. Jeśli choć na dwa pytania odpowiedziałeś tak, to znaczy, że linia na twoim czole już działa jako znak losu. Napisz w komentarzach, który z sygnałów rozpoznałeś u siebie. Czasem nawet mała zbieżność otwiera oczy na to, czego długo nie chcieliśmy widzieć. Ile się zgadza. Zatem słuchaj dalej. Dlaczego to działa i dlaczego właśnie ty widzisz tę linię? Do tego momentu może się wydawać, że zmarszczka na czole to wyrok. Jakby los wypalił znak i nic nie można zmienić. Ale to jest właśnie główne oszustwo, w które wpada większość ludzi. Sekret polega na tym, że linia na twarzy to nie piętno, lecz mapa. Pokazuje, jaki scenariusz utrwalił się w tobie, ale dalej jest rozdroże. Albo kontynuujesz życie, podporządkowując się starym przekonaniom, albo przyjmujesz odpowiedzialność i zaczynasz zmieniać drogę. Ważne jest, by zrozumieć prostą formułę. Nie jesteś winny, ale teraz jesteś odpowiedzialny.
Nie jesteś winny, ponieważ te przekonania i lęki były przekazywane przez pokolenia. Nie jesteś winny, ponieważ wiele przyszło do ciebie jeszcze przed twoim świadomym wyborem. Ale jesteś odpowiedzialny, ponieważ to właśnie ty masz szansę przerwać ten krąg. Dlaczego jest to takie trudne? Ponieważ wiara działa jak zamek. Jeśli człowiek od młodości słyszał, ryzykowanie jest niebezpieczne, pieniądze dostaje się tylko ciężką pracą, szczęście jest krótkotrwałe, to każda jego myśl i działanie będą przechodzić przez te filtry. I nawet gdy otwierają się przed nim nowe możliwości, podświadomie wybiera starą drogę. To jest właśnie to oszustwo. Myślimy, że los jest okrutny. Tak naprawdę sami wierzymy w jego okrucieństwo, a ta wiara utrwala scenariusz. Zmarszczka na czole staje się fizycznym przypomnieniem o tym, że trzymamy się starego. Jest jeszcze jedna pułapka. Wielu, dowiedziawszy się o takich znakach, zaczyna się ich bać. Oglądają się w lustrze, szukają potwierdzenia, ale strach tylko wzmacnia ślad. Bo uwaga to energia. Im bardziej patrzysz na zmarszczkę z przerażeniem, tym głębsza się staje. W tybetańskich klasztorach uczono: znak jest dany nie dla strachu, lecz dla przebudzenia. Linia na czole to drzwi. Ale czy do nich wejdziesz, czy odwrócisz się, zależy tylko od ciebie. I oto sprzeczność. Z jednej strony nie wybierałeś tego scenariusza. Z drugiej, tylko ty możesz go przepisać. Nikt nie zrobi tego za ciebie. Za chwilę podam 3 kroki wyjścia, które pozwalają zamienić tę linię z przekleństwa w klucz. Zrozumiałeś już najważniejsze. Linia na czole to nie wyrok, lecz znak. Ale co robić dalej? Jak zamienić ten znak w klucz, a nie w ciężar? Istnieje praktyka sprawdzona przez czas. Mistrzowie mówili, zmiany zaczynają się wtedy, gdy przenosisz uwagę ze strachu na działanie. To właśnie działanie zmienia scenariusz. Oto 3 kroki, które trzeba wykonać. Krok 1. Uznaj. Spójrz na siebie w lustrze wieczorem, gdy wokół panuje cisza. Uznaj. Ta linia istnieje. Odzwierciedla moją drogę. Ale wybieram widzieć w niej znak, a nie wyrok. Ten krok wydaje się prosty, ale niszczy starą wiarę, że wszystko jest przesądzone. Krok 2. Podziękuj. Każdego wieczoru między 21 a 23 wypowiedz 3 krótkie zdania wdzięczności. Dziękuję za lekcję, która jest mi dana. Dziękuję za siły, by iść dalej. Dziękuję za nową drogę, która się otwiera.
Tybetańscy nauczyciele uważali, wdzięczność zmienia energię szybciej niż jakakolwiek walka. Krok 3. Uwolnij. Przez 7, 14 lub 40 dni z rzędu nie wypowiadaj zdań. U nas zawsze tak jest. Te słowa utrwalają stary scenariusz. Jeśli nagle złapiesz się na nich, zatrzymaj się i zamień na teraz wybieram inaczej. To jest właśnie moment uwolnienia. Teraz sam rytuał. Wybieraj czas wieczorny, 21, 23, gdy ciało jest gotowe do odpoczynku. Usiądź prosto, zamknij oczy, weź 3 głębokie wdechy. Wypowiedz 3 zdania wdzięczności. Zapisz mały krok, który zrobiłeś dzisiaj, nawet jeśli wydaje się nieistotny. Wskaźnikiem postępu nie jest zniknięcie zmarszczki. Jest nim poczucie lekkości w środku. Jeśli zaczynasz zauważać, że reagujesz spokojniej, że wybór przychodzi łatwiej, że ciało mniej się męczy, to znaczy, że proces ruszył. A jeśli na razie nie czujesz zmian? Rób praktykę mimo wszystko. Mistrzowie mówili, najpierw sieje się ziarno, potem przychodzi kiełek. Nawet jeśli pierwsze dni wydają ci się puste, kontynuuj. Główny warunek. Traktuj ten rytuał jako eksperyment, a nie jako obowiązek. Wtedy energia zacznie płynąć swobodniej. Zrób praktykę i po 7 dniach wróć tutaj, do komentarzy i napisz, co się zmieniło. W ten sposób utrwalisz rezultat i pomożesz innym zobaczyć, że ta droga działa. Finał. Po co dokładnie ci to jest dane? Wyobraź sobie ogromne drzewo w górach. Jego pień pokryty jest głębokimi pęknięciami. Z pozoru wydaje się, że te linie to znak starości i upadku. Ale jeśli się przyjrzeć, właśnie w pęknięciach płynie sok. Właśnie tam rodzą się nowe gałęzie. Zmarszczka na czole jest jak takie pęknięcie. Nie niszczy cię, lecz otwiera drogę dla nowego. Nie jesteś więźniem tej linii. Jesteś początkiem nowej gałęzi. Wszystko, co pozostawili przodkowie, wszystkie ich wątpliwości i lęki, doszły do ciebie nie po to, byś je powtarzał, lecz po to, byś mógł zatrzymać ten krąg. I właśnie dlatego ten znak się pojawił teraz. Za każdym razem, gdy patrzysz w lustro, masz wybór: widzieć w linii zmęczenie, czy widzieć w niej drzwi. Za tymi drzwiami jest inny scenariusz. Nie ma tam wiecznego wahania, nie ma strachu przed przegapieniem, nie ma powtarzających się błędów. Jest tam twoja własna ścieżka. I w tym leży droga mądrości. Nie czekać, aż ktoś usunie kreskę za ciebie, lecz uświadomić sobie, jest ona dana, abyś stał się kimś innym. Jeśli to do ciebie przemówiło, zasubskrybuj kanał. Znajdziesz tu następne klucze, które pomogą zobaczyć to, co ukryte przed oczami. I napisz w komentarzach jeden sygnał, który u siebie rozpoznałeś. Ponieważ właśnie uznanie to pierwszy krok do nowej drogi.